Ceremonie, a może rytuały? Cześć, witaj na moim kanale. Zaraz sobie odpowiemy na to pytanie i obalimy jednocześnie mit, czy w Scrumie mamy ceremonie, czy też może rytuały. Raz, dwa, trzy, odpowiadamy. Ani jedno, ani drugie. Oczywiście wiem, że część z Was to wie, ale wciąż używacie tego słownictwa. Albo ceremonie słyszę od Was, albo rytuały scrumowe. Hmm, mam jakiś kult religijny scrumowy? Jakieś wyznanie nam się robi, co? No pewnie, że nie. Pamiętajcie, język kształtuje rzeczywistość, więc jeżeli będziecie nazywać i uczyć wasze zespoły, uczyć tego słownictwa, ceremonie, rytuały, to będą to automatycznie gdzieś z tyłu w głowie kojarzyć to z jakimś kultem religijnym. A o to w ogóle nam nie chodzi przecież. Pamiętajcie, wydarzenia scrumowe są po coś, mają jakiś cel, służą empiryzmowi po to, żeby dokonać inspekcji adaptacji. Na przykład planowanie sprintu po to, żeby zaplanować sprint. To nie jest jakieś wymyślone spotkanie po to, żeby zrobić na złość deweloperom albo żeby mieli setne spotkanie. Każde ma swój cel. Jest ich raptem pięć, z czego jeden jest sprintem, więc pomyślcie, mamy cztery tak naprawdę, no bo ten jeden to jest taki kontener cały, ten sprint, ten duży. Cztery wydarzenia tylko mamy w Scrumie. Wydarzenia, eventami zwane w oryginale. Nawet tego nie nazywamy spotkaniami. To jest coś, co musi, trzeba zrobić, żeby, no po to, żeby framework działał. I pamiętajcie, że framework Scrum jest frameworkiem do dostarczania wartości, a więc te spotkania muszą nieść wartość. Te eventy nasze, te wydarzenia niosą wartość. Muszą, bo jeżeli nie niosą, to znaczy, że macie tutaj pole do działania i poprawy. Czyż nie? No to słuchajcie, to od tej pory mówimy wydarzenia, bądź też event w zależności od języka. Pamiętajcie, nie używamy słowa ceremonie, rytuały. Takich rzeczy nie róbcie, nie, nie, nie róbcie tego, po prostu to nie ma sensu najmniejszego. I spróbujcie i zauważcie, czy jest jakaś zmiana w waszych zespołach po tym. To co? Kończymy na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!